Witam, kochani. W dzisiejszym odcinku gościmy kolejnego wyjątkowego gościa. Cześć.
Cześć, cześć, cześć.
Przedstaw się.
Jestem Pokichaś. Bysław Pokichaś. Ale możesz mi mówić Bysław, ale najlepiej nie Bysio, bo to się wszyscy będą śmiali, wiesz. Ja to bym wolał, żeby to jednak Bysław.
<laughs> Dobrze, Bysław. Powiedz nam, powiedz mnie, <laughs> bo do mnie tutaj specjalnie zadzwoniłeś, żeby się umówić, więc powiedz, co cię sprowadza do mnie?
No wiesz co, to taka sprawa jest trochę taka delikatna, wiesz, no związana tak naprawdę, wiesz, z uczuciami, bo mam taką, wiesz, koleżankę w pracy i ona, wiesz, mi się podoba troszeczkę i generalnie ja no właśnie nie wiem za bardzo, co z tym zrobić, wiesz, bo ja mam takiego pecha troszeczkę, wiesz, bo ja generalnie, no widzisz sama przecież, że ja mówię jak mówię, prawda, no wyglądam jak wyglądam, tak, no nie zmienię tego. Dodatkowo jeszcze, wiesz, zachowuję się specyficznie troszeczkę. Generalnie zawsze mi się coś przytrafia, wiesz, ja też jestem nieduży i jak siedzę, wiesz, w pracy, to nad takimi, ja mam sporo różnych segregatorów zazwyczaj obok siebie, bo ja to taki jestem trochę pracuś, wiesz, <laughs> troszeczkę pracuję dużo. Generalnie, wiesz, jak siedzę za tymi segregatorami, to mnie po prostu nie widać. No i właśnie kiedyś ten mój szef wchodził, wiesz, i on mnie nie zobaczył, wiesz. <laughs> W ogóle mnie nie zobaczył, wiesz, bo ja taki mały, nie? No i wiesz, i myślał, że do pracy po prostu nie przyszedłem, miałem problemy przez to potem. A ta koleżanka, to ona siedzi, wiesz, niedaleko, bo ona siedzi ze dwa biurka obok. I siedzi ze dwa biurka obok, wiesz, i tak popatruje, no i widziała tę sytuację, nie? No to takie <laughs> wstydliwe było dla mnie, ale w ogóle to, wiesz, jeszcze miałem drugą, bo przecież ja jestem słynny pokichać od pecha, wiesz, nie? I generalnie, wiesz, ta koleżanka właśnie to widziała tą drugą sytuację, niestety. <laughs> Fajna była, wiesz, sytuacja, bo kolega mi kawę przyniósł, wiesz, i ja <laughs> za tymi segregatorami siedziałem, nie? I on mi praktycznie na głowie ją postawił, wiesz. <laughs> W ogóle ja nie... Ej, tak, wiesz, ale wiesz co, ja mam do tego dystans, wiesz, ja się w ogóle tym nie przejmuję, wiesz, to jest nieistotne, ja po prostu mam ubaw, cieszy mnie to, I generalnie ostatnio właśnie miałem inne zdarzenie też, to jeszcze ci tylko powiem, żeby nie przedłużać, wiesz, generalnie wypadły mi szkła z okularów, nie? No i co? I ja się powinienem przejąć, nie? No powinienem się przejąć, no jak to, no okulary, no bez szkieł, no kto chodzi w okularach bez szkieł, no prawda? A ja w tym widzę plus, a ja widzę w tym bardzo duży plus, ponieważ ja się mogę podrapać, o, bardzo prosty sposób się mogę podrapać, a wszyscy ci, co mają szkła, tego nie mogą, bo muszą od dołu, albo muszą z boku, albo z drugiej strony. Kombinować trzeba. Także ja, wiesz, mam poczucie takie pozytywne bardzo, wiesz. Natomiast troszkę się wstydzę, że mam takiego pecha i ta koleżanka może, wiesz, mnie nie lubić, nie? A ja znowu, wiesz, troszkę czuję się zaangażowany, wiesz. I nie wiem, co z tym zrobić.
Okej, ale powiedz mi, ty właśnie widzę, że ty <clears throat> jesteś taki pozytywny, masz taki dystans do wszystkiego, tak? I to raczej wszystko tak z poczuciem humoru, tak? Nie jesteś, nie widać po tobie, przynajmniej nie słychać, żebyś się przejmował jakimiś takimi rzeczami.
No pewnie, że nie. No czym ja się mam przejmować? No to bez przesady, no przecież słuchaj, no jestem jaki jestem, nie? No to nie zmienię tego. Głos jest jaki jest, wiesz, wygląd jest jaki jest. Mówi się trudno, ja mam z tego i tak ubaw. A najgorsze, wiesz, już miałem za sobą, wiesz, bo ja miałem historię na przykład takie, że mnie, wiesz, no stwierdzili, że ja jestem gejem na przykład. A ja mam wielu przyjaciół gejów i uważam, że są fantastycznymi ludźmi. Fantastycznymi ludźmi, niesztampowymi, oryginalnymi, kreatywnymi i w ogóle najlepsze jest to, że to są tylko takie, wiesz, takie stereotypy to są, wiesz, że ktoś jest gejem, że ktoś tak się zachowuje jak gej, to jest stereotyp, bzdura w ogóle. Ci moi przyjaciele w ogóle nie widać po nich. Nie widać po nich w ogóle, że oni się tak zachowują, że oto są akurat geje, bo tak ktoś sobie stwierdzi. Chodzi o to, że nie warto po prostu oceniać po pozorach, dlatego że one są bardzo mylące. No to w zasadzie tyle.
Tak, zgadzam się, rzeczywiście. Też mam dużo znajomych, którzy są gejami i lesbijkami i uważam, że to są bardzo wartościowi i bardzo naturalni ludzie. <laughs> Myślę, że nie jeden hetero by się mógł czegoś ciekawego i fajnego od nich nauczyć.
Tak, tak.
Zgadza się. Słuchaj, to może tradycyjnie wylosujemy kartę dla Ciebie, tak jak dla każdego uczestnika. Zobaczymy, co to nam podpowie ta karta. O, właśnie, już wyleciała, już po prostu dla <laughs> Ciebie karta.
<laughs> No tak, rzeczywiście to chyba jest związane <laughs> z tym, o czym ty mówisz. Karta miłość.
<laughs> Tak.
<laughs>
Fajna karta rzeczywiście. Ta miłość, no to tak, no to ja, tak. Mhm.
Nawet w kolorze twojej bluzki. Tak widzisz, dzisiaj jakoś wyszło pod kolor.
Tak. I ściany za mną też.
A, ściana właśnie też. <laughs> Dokładnie.
Tak.
Słuchaj, jak u ciebie z tą miłością? Bo chodzi o to, wiesz, tak <clears throat> w zasadzie, że bo wiem, że tu jest jakaś koleżanka, że chciałbyś nawiązać relację, natomiast moje pytanie zabrzmi może dziwnie, bo niektórzy są zdziwieni, jak się o to pytam. Czy ty kochasz siebie? Bo to, że masz dystans i poczucie humoru, to wiem. Czy ty kochasz siebie?
No to mi klina zabiłaś, wiesz? Bo ja nie wiem, w sumie się nie zastanawiałem nad tym.
No właśnie. No to może tak w skrócie ci powiem. Chodzi o to, że jak chcemy kogoś pokochać, to musimy najpierw kochać siebie. Jak mamy dużo tej miłości do siebie, czyli mamy czas dla siebie, myślimy o tym, czy to, co robimy, to jest nasze, czy powiedziane, czy robimy tak dlatego, bo ktoś nam właśnie powiedział, tak, że mamy to zrobić, albo w ten sposób się zachowywać, albo w tą stronę iść, tak? Czy to jest nasze, to co robimy, czy to, co mówimy, jak się zachowujemy, czy jesteśmy naturalnymi sobą i robimy to, co chcemy rzeczywiście, tak? To, co czujemy, że chcemy robić. Czy masz na to czas, żeby zorientować się, tak? Czy masz taką chwilę dla siebie, żeby się zrelaksować, zorientować się, czy to, co robisz, jest twoje. Czy masz czas dla siebie, żeby robić rzeczy, które są tak tylko dla ciebie, tak? Czyli jakieś twoje pasje, czy jakieś odkrywać nowe talenty, czy pogłębiać jakieś talenty, tak? Swoje. Nie tylko robić coś dla innych i tylko dlatego, że ktoś ci coś kazał albo zasugerował, że tak najlepiej robić i ty tylko w tym cię widzi na przykład, no bo to często, często tak bywa. Takie rzeczy tylko dla siebie, tak? Czyli po prostu <clears throat> czy masz czas dla siebie, czy obserwujesz siebie, czy akceptujesz swoje wady, no to, że akceptujesz jakieś tam swoje drobnostki, jakieś tam uchybienia, tak jak ty mówisz, no rzeczywiście to są drobnostki, rzeczywiście niektórzy bardzo się by tym przejmowali, także jestem i tak pełna podziwu dla ciebie, że ty tak z tym dystansem do tego podchodzisz, z poczuciem humoru, bo to jest bardzo ważne, tak? Więc tak, czy masz czas dla siebie i dla przemyśleń związanych właśnie z Z twoimi potrzebami, o, i realizacją. Jeżeli tak, jeżeli szanujesz ten czas i robisz w zgodzie z sobą wszystko, no to rzeczywiście można powiedzieć, że siebie kochasz. Jak siebie kochasz i masz bardzo dużo tej miłości już do siebie i masz jej nadatek, to wtedy dopiero możesz zacząć kochać innych. Niestety taka jest reguła i jak się zaczyna od drugiej strony, to raczej to nie wypala. I co ty na to?
No to powiem ci, że to jest takie dla mnie, wiesz, bo ja teraz jakby będę wiedzieć, tak, na co mam zwracać uwagę, wiesz, jak funkcjonować na co dzień, jak się zachowywać, jak patrzeć na siebie, wiesz. Może troszkę inaczej niż normalnie, prawda, ale to jednak jest wyzwanie, wiesz, to dla mnie będzie wyzwanie na pewno, tak? I może mi to pomoże z tą koleżanką, <laughs> wiesz, no wiesz.
Myślę, że tak, tylko trochę czasu trzeba poświęcić sobie, żeby się zagłębić trochę w siebie, trochę zadbać o siebie nie tyle zewnętrznie, no to też można, tak, jak się ma taką potrzebę, żeby zewnętrznie zadbać jeszcze o siebie, ale wewnętrznie, tak, na to, żeby trochę w siebie się zagłębić i żeby poczuć samego siebie i funkcjonować w zgodzie z sobą po prostu.
No tak, tak, ja tak, ja wiesz, ja to muszę sobie to poukładać w głowie, wiesz, przemyśleć to wszystko i zobaczymy, no, tak. Mhm.
I tak jesteś naprawdę tak optymistyczny i tak mówię, taki wesoły, <laughs> że na pewno tobie to o wiele, o wiele łatwiej pójdzie niż tym, którzy na przykład na twoim miejscu załamywali się takimi rzeczami. Tak myślę.
Dzięki, dzięki Kasia, dzięki za te słowa, dziękuję ci, bo to naprawdę dla mnie ważne, dzięki. Dziękuję.
To ja trzymam kciuki, tak? Trzymam <laughs> mocno.
Tak mocno, mocno trzymaj, mocno, żeby było widać, wiesz, że nie ten, no nie, to wiesz, mocno tu. No, mhm.
Mocno trzymam kciuki za ciebie i za koleżankę. No i mam nadzieję, że następnym razem, jak się zobaczymy, to już może was razem zobaczę.
No, wszystko jest możliwe, wiesz, wszystko. Ja myślę, że to nastąpi. Tak.
Właśnie. Trzeba wierzyć. Na pewno nastąpi.
Dzięki Kasia wielkie. Dziękuję.
Dziękuję również, kochani, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego zobaczenia.
Na razie, cześć. Hej.